Hej Rybeńki, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Okumu i tak jak widzicie, dzisiaj wyciągnęłam swój szkicownik oraz farbki i zaczęłam malować, bo do dzisiejszego filmiku zmotywowała mnie Shinda, która powiedziała, że na moim kanale jeszcze nie było gwaszy, a ona lubi oglądać moje gwaszowe ilustracje. Tak więc pomyślałam, czemu nie, wyciągamy gwasze i lecimy z tematem. Oczywiście całość pracy zaczęłam od rozrysowania szkicu, a posłużyłam się do tego bryłami, bo jakże czym innym. Więc po rozrysowaniu szkicu, a do którego użyłam niezwykłego ołówka, tylko ołówka o kolorze fioletowym. Jego możecie kupić, on jest marki Prismacolor z linii produktów Col-Erase. Są fajne te ołówki, tylko minus jest taki, że one są tylko i wyłącznie jednej twardości, więc nie znajdziecie tam podziału na miękkie i twarde. On jest chyba HB, ale całkiem przyjemnie mi się nim tworzy szkice, bo jest taki bardziej wesoły dla oka niż taki zwykły szary ołówek. Albo po prostu ja już jestem znudzona szarym ołówkiem, też tak może być. Ale okej, nie rozgadujmy się. Potem jak już zrobiłam szkic, to nałożyłam podmalówkę i podmalówkę nałożyłam farbami akwarelowymi w półkostkach Winsor & Newton, bo to moje ulubione akwarele, tak jak wiecie. Jeżeli chodzi o podmalówkę, używam ją do gwaszu, tylko że jak robicie jakąś podmalówkę, to ona musi być w tym kolorze, w którym później będziecie kolorować. Przy okazji powiem Wam, że podmalówka służy po to, jeżeli używacie techniki laserunkowej, to znaczy takiej, w której uzyskujecie półprzezroczyste tony i przejścia, żeby nam nie prześwitywała biel kartki, więc ona się bardzo fajnie sprawdza, jeżeli chodzi o gwasze, akryle czy oleje, jeżeli robicie oczywiście laserunkowo. W akwarelach raczej nie używa się podmalówki, tak mi się wydaje, że raczej się nie używa, bo tam chodzi o ten laserunek, a w gwaszu, który jest metodą kryjącą, to jednak fajnie wygląda, jeżeli mamy tą bazę pod spodem i nie prześwituje nam ta biała kartka. Ja użyłam tutaj właśnie takiej żółto-pomarańczowej farbki, bo ten mięso z łososia jest mniej więcej w tym kolorze. O ryż się nie bałam, bo i tak zamalowałam go białym gwaszem w wersji bardzo kryjącej, nie laserunkowej. Ale przy łososiu chciałam uzyskać ten efekt tego błyszczenia się mięsa i tego, że po prostu ono jest w różnych momentach, w różnych odcieniach. Ma taką fakturę dosyć nieregularną i dosyć specyficzną. Dlatego ta podmalówka mi się bardzo przydała. Potem jak już zrobiłam podmalówkę i zaczęłam nakładać kolory, to stopniowo przyciemniałam coraz bardziej te mięsko, bo wolę jednak pracować na tych od jaśniejszych do ciemniejszych elementów, bo tak się nauczyłam w akwarelach, więc jest mi tak po prostu łatwiej, ale wiem, że niektórzy wolą malować od ciemnego do jasnego. W gwaszu nie ma to żadnej różnicy, bo i tak będzie dobrze. Jeżeli malujecie akwarelą, to już może być troszeczkę większy problem z tą metodą, bo akwareli nie naprawicie, nie zamalujecie jednej na drugiej, chyba że połączycie gwasz i akwarelę. Bo gwasze i akwarele świetnie się ze sobą łączą, bo to tak naprawdę bardzo podobna farba, z tym, że gwasz ma w swoim składzie kredę. O, a teraz widzicie, że użyłam kredki Koh-i-noora akwarelowej do wykończenia. Tak wiem, Koh-i-noor nie jest najlepszą marką kredek, jaka jest na rynku, ale ja nie używam ich aż tyle, żeby mi były nie wiadomo jak potrzebne. Nie jestem świetna w tych kredkach i po prostu używam ich, parę kresek postawię i git. A oczywiście te grudki i te taki, nie wiem, taki pyłek, który zostaje z kredek, omiatam sobie mięciutkim pędzelkiem, żeby nie zostawał mi na kartce. A dzięki temu, że używam troszeczkę tej kredki, to ta praca jest taka bardziej wyraźniejsza, zaostrza się ten kontur i wygląda po prostu fajniej. Na końcu oczywiście pomyślałam, że no nie będę robić nie wiadomo jakiego tła, zrobię zwykłe kwadraciki i tutaj oczywiście derp Okumu stwierdziła, że robi krzywe linie, użyję sobie kartki jako linijki, ale oczywiście farba naciekła i nie wyszła. <laughs> To nic, i tak bardzo mi się podoba ten efekt. No i dzięki tym kwadracikom praca wygląda też ciekawiej. I to jest w sumie tyle, co bym chciała wam tutaj powiedzieć. Filmik jest dosyć krótki, ale pracę rysowałam też dosyć krótko, bo nie była jakoś mocno skomplikowana. A, jeszcze Wam powiem, póki jeszcze pamiętam, że jeżeli chcecie malować gwaszami, to musicie brać pod uwagę to, że one przez to właśnie kredę, którą mają w swoim składzie, po wyschnięciu robią się matowe i kolor jest od razu taki bardziej wyblaknięty, nie jest taki nasycony. Teraz możecie popatrzeć, jak to wygląda zaraz po tym, jak skończyłam malować i gwasz był jeszcze mokry, a za chwilę zobaczycie już skończoną pracę. To co? Będę kończyć, nie będę przedłużała. Życzę Wam miłego weekendu i widzimy się za tydzień. Pa!